Dzień dobry Państwu, Dariusz Wieczorek. Zapraszam na kolejny program Prosto z Parkietu, a dzisiaj porozmawiamy o spółce, która przygotowuje się do rozpoczęcia badań klinicznych swojego urządzenia medycznego. To będzie najważniejszy krok milowy w procesie komercjalizacji. Czy firma prowadzi już rozmowy z potencjalnymi partnerami? Na jakim stopniu zaawansowania są te rozmowy? Zapraszam na rozmowę. A dzisiaj moim Państwa gościem jest pan Grzegorz Stefański, prezes, współzałożyciel i jeden z największych akcjonariuszy firmy Urteste, notowanej na warszawskiej giełdzie. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
To zacznijmy od takiego krótkiego przedstawienia. Powiem, że Państwo są taką spółką medyczną pracującą nad testami umożliwiającymi wczesne wykrywanie z próbek moczu chorób nowotworowych. Spółka ma już chyba około 12 takich prototypów testów diagnostycznych na różnego rodzaju nowotwory. Panie prezesie, ale najbardziej zaawansowany jest ten projekt Panuri, o którym właśnie parę dni temu poinformowaliście, że wykonujecie kolejny krok milowy, niebawem, za parę miesięcy ruszą badania kliniczne. Proszę powiedzieć, kiedy będą te badania, jak dużą populację chorych obejmą, no i gdzie będą te badania i ile one będą kosztować?
Tak, to przede wszystkim spółka postanowiła rozdzielić badania amerykańskie i europejskie. Oczywiście od samego początku deklarowaliśmy, że chcemy przeprowadzić badania zarówno w Stanach Zjednoczonych, jak i w Unii Europejskiej. Natomiast w związku z tym, że rozmowy z FDA jeszcze trwają i przygotowujemy się teraz do czwartego, finalnego presabu z FDA, postanowiliśmy części europejskiej badania nie opóźniać i w tej chwili przygotowujemy się do rozpoczęcia tej części europejskiej. W najbliższych tygodniach powinniśmy ogłosić przetarg na wybór firmy CRO. No to oczywiście ten przetarg jest podyktowany koniecznością wyboru na drodze konkurencyjności firmy CRO, z tego względu, że jest to badanie dotowane przez Unię Europejską, mamy na ten cel przeznaczony grant. W związku z tym musimy ogłosić 30-dniowy przetarg. Zakładamy, że maksymalnie do 2 miesięcy taki przetarg zostanie rozstrzygnięty i po wyborze firmy CRO w trzecim kwartale możemy ruszać z badaniem części europejskiej.
A gdzie będzie prowadzone to badanie?
Natomiast jeśli...
I panie prezesie, firma CRO to jest taki podmiot, który specjalizuje się właśnie w takich badaniach klinicznych. On jakby odpowiada za cały proces, tak?
Tak, to jest oczywiście skrót od nazwy tego typu firmy. To jest firma, która wyręcza sponsora w przeprowadzeniu tych badań, czyli wybiera ośrodki, kontaktuje się z badaczami, przygotowuje całą dokumentację taką techniczną badania klinicznego i również odpowiedzialna jest za zebranie wyników, raportów i przekazuje dane do sponsora. Mhm. Tak, natomiast, tak, proszę, proszę.
Chciałem tylko jeszcze dopytać właśnie o te badania, panie prezesie. Czy ile pacjentów obejmą i czy macie już, powiedzmy, nie wiem, wytypowane szpitale, kraj, w którym te badania będą?
Tak, jeśli mówimy o Unii Europejskiej, to zdecydowanie chcielibyśmy maksymalnie dużo ośrodków wybrać w Polsce. Z tego względu, że dzisiaj już współpracujemy z ponad 20 ośrodkami, które specjalizują się w leczeniu raka trzustki. Od tych ośrodków na bieżąco otrzymujemy próbki pacjentów, mamy przetarte szlaki, znamy zespoły kliniczne, więc na pewno to jest taki naturalny nasz partner do wykonania tego badania. No i oczywiście też jakby ze względu na koszty, jak również samą organizację badania, no Polska jest takim naturalnym źródłem pacjentów. Oczywiście ze względu jakby na czas badania i bo tutaj będziemy koncentrować się jakby na szybkości przeprowadzenia tego badania europejskiego. Jeśli taka będzie nasza wspólna decyzja z firmą wykonującą to badanie, z firmą CRO, to również zaprosimy do uczestnictwa ośrodki spoza Polski. Mówimy w tej chwili o 550 pacjentach, którzy będą ostatecznie przeznaczeni do analiz. Na takiej grupie zamierzamy dokonać oceny skuteczności naszego testu. No więc jest to taka grupa, którą możemy zrekrutować w ciągu 18 miesięcy, tak żeby całe badanie maksymalnie właśnie trwało 18-24 miesiące. To jest takie nasze ogólne założenie. Oczywiście co do czasu przeprowadzenia badania, sposobu przeprowadzenia badania, to wszystko się rozstrzygnie po wyborze w formie przetargu tej firmy CRO.
Czyli wyniki mogą być tak za 18 miesięcy do 2 lat. A czy to badanie, ile ono będzie kosztować? Ja wiem, że jesteście przed ogłoszeniem tego przetargu, ale jakiś taki budżet macie założony na to europejskie badanie. I czy ono będzie dużo tańsze niż to amerykańskie, do którego jeszcze za chwilę przejdziemy?
Tak, może jeszcze wrócę do tych wyników, bo oczywiście finalne wyniki otrzymamy na końcu badania w formie pełnego raportu. Natomiast zakładamy, że w połowie badania otrzymamy wyniki cząstkowe, które no, pozwolą nam spokojnie zakładać, że wszystko się dobrze dzieje w tym badaniu, wszystko dobrze się z testem dzieje. Także móc te wyniki zaprezentować inwestorom, też potencjalnemu inwestorowi branżowemu, żeby pochwalić się po prostu tym, że wszystko jest na najlepszej drodze i zminimalizować ryzyko całego przedsięwzięcia. I teraz to pytanie, druga część pytania, przepraszam.
O koszty, panie prezesie, ile będzie kosztować to badanie i czy jest zapewnione finansowanie?
Tak. Oczywiście mieliśmy wstępne własne analizy, ile takie badanie powinno kosztować. Te analizy, można powiedzieć, się potwierdziły na drodze badania rynku, bo kontaktujemy się z kilkoma firmami CRO, prosiliśmy o takie wstępne, ogólne oferty, tak jakby to wyglądało, jeśli chodzi o czas i koszty. I możemy powiedzieć, że to jest gdzieś poziom około 10 milionów złotych, czyli jest to badanie znacznie tańsze niż badanie amerykańskie. Wynika to przede wszystkim z liczby pacjentów, jak również ogólnie z niższych kosztów w Polsce czy w Europie w stosunku do kosztów w Stanach Zjednoczonych. Więc jakby na budżet, także tak budżet, jeśli chodzi o europejskie badanie, mamy zagwarantowany, tym bardziej, że również korzystamy tutaj z dotacji, więc za pieniądze, które posiadamy, powinniśmy ukończyć badanie kliniczne.
To przejdźmy. A kiedy możecie ubiegać się o certyfikację tego testu tutaj w Europie? Czy właśnie tak jak powiedział, po wynikach cząstkowych tego badania, czyli tak w ciągu, nie wiem, za rok, czy musicie czekać do wyników finalnych?
Tak, jeśli chodzi o Europę, nie mamy takiego mechanizmu jak Breakthrough Designation, który jest w Stanach Zjednoczonych i o który będziemy się ubiegać. Jest to taka szybsza ścieżka, ułatwiona ścieżka dla firm, które rozwijają testy, które mają znaczenie dla populacji amerykańskiej i jakby ten proces jest ułatwiony, przyspieszony przez FDA. W Europie takiej ścieżki póki co nie mamy, więc będziemy musieli czekać na finalne raporty z badania klinicznego, które wraz z całą inną dokumentacją techniczną zostaną finalnie przedstawione jednostce notyfikowanej. No i ten proces, on mniej więcej trwa około 6 miesięcy finalnie do uzyskania takiego certyfikatu.
To jest kwestia certyfikatu, ale jak rozumiem, panie prezesie, wy już macie ten test, macie te jakby odczynniki chemiczne, które jakby pozwalają badać tę próbkę moczu. Jest jakieś fajne opakowanie, już można po prostu go zaprezentować, tak? I można właśnie zacząć badanie.
Tak, no i mamy prototyp, który jest prototypem jakby finalnym, czyli dokładnie mamy wszystkie buteleczki, mamy kartoniki, mamy szatę graficzną, oznakowania, to jest istotne, prawda, żeby też oznakowania były finalne, więc ten test jest gotowy do badania, przy czym taka ostateczna, formalna wersja, to się nazywa design freeze, czyli coś, po czym nie powinniśmy już niczego zmieniać w tym teście, ona oficjalnie powinna pojawić się pod koniec maja, to jest taki nasz plan. To jest taki też, można powiedzieć, częściowo zabieg no taki techniczny, związany z dokumentacją, tak jak powiedziałem, trochę są inne, no bardziej wyśrubowane normy, jeśli chodzi o jakiekolwiek zmiany w takim właśnie ostatecznym prototypie. Tak, bo my mówimy, że mamy ten prototyp, mamy te chemikalia, o których pan redaktor wspomniał, natomiast to tutaj też chodzi o pewne takie formalne podejście, no żeby oczywiście przed rozpoczęciem transferu do firmy CDMO, bo tutaj jeszcze będzie wytwórca zewnętrzny, certyfikowany do badania klinicznego, żeby przed tym transferem zamknąć już ten etap ostatecznie, finalnie tego prototypu.
A dlaczego, panie prezesie, przesuwają się te badania kliniczne? Bo wy na, powiedzmy, kolejnych etapach tutaj obecności na rynku kapitałowym, robiąc emisję jedną, drugą, jakby wspominaliście o trochę wcześniejszym etapie rozpoczęcia badania, tak? To były i nawet komercjalizacji chyba, komercjalizacja to miał być 2025 rok, a to badanie miało ruszyć chyba nawet pod koniec 2023. Dlaczego to wszystko się tak odsunęło w czasie?
To może zacznę od końca, od komercjalizacji. Nadal uważamy, twierdzimy, że ta komercjalizacja jest możliwa w każdym momencie i takim naszym celem, celem firmy, zarządu jest to, żeby w ciągu najbliższych 12 miesięcy ta komercjalizacja się wydarzyła. Czyli jakby nie odpuszczamy tego celu komercjalizacji, tak, bo tak de facto od początku twierdziliśmy, że najpóźniejszym etapem to będzie połowa roku 2026 i tego byśmy się chcieli trzymać, jeśli chodzi o komercjalizację. Oczywiście jeśli chodzi jakby o sam proces, warunki, on by na pewno dużo szybciej przebiegał, gdybyśmy już to badanie kliniczne rozpoczęli, bo są firmy, które śledzą uważnie i dopytują losy tego badania w Stanach Zjednoczonych. Mamy, można powiedzieć, taką stałą komunikację z kilkoma najbardziej aktywnymi partnerami, więc dla nich to ma znaczenie, jaki jest kształt tego badania, jaki będzie intended use, czyli de facto do czego ten test będzie przeznaczony ostatecznie. Więc te firmy się interesują tym procesem i na pewno istnieje cały czas taka możliwość i taki potencjał, że ten test będzie skomercjalizowany w przeciągu 12 miesięcy. Natomiast no jakby odpowiadając na pierwszą część tego zagadnienia opóźnień, tak, niestety te opóźnienia są. Można powiedzieć w ten sposób, że oczywiście mogliśmy te badania rozpocząć wcześniej, jakby ze swoją wizją tego testu i badania. Natomiast te dyskusje z FDA, one były bardzo ważne. One właściwie pokazały nam, jak FDA patrzy na ten produkt, tak? Bo wydawało nam się, że w zasadzie to my decydujemy o przeznaczeniu, o designie tego produktu, ale jak się okazało, jeśli chcemy z sukcesem wprowadzać na rynek amerykański tego typu produkt, musimy uwzględnić potrzebę FDA, potrzebę pacjenta amerykańskiego, żeby FDA rzeczywiście się zaangażowało w proces ustalenia, jak ten produkt, do czego ten produkt powinien służyć, jakie parametry powinien osiągnąć. I oczywiście bez tych dyskusji moglibyśmy sobie badanie przeprowadzić w Stanach, bo to nikt nam by tego nie zabronił. Natomiast ostatecznie, finalnie, jeśli chodzi o komercjalizację i o wprowadzenie na rynek, narobilibyśmy sobie kłopotów, tak? Czyli można powiedzieć w ten sposób, że firma musiała odrobić tego typu lekcje. Co ciekawe, też przy okazji taką lekcję odrabiały firmy konsultingowe, które nam pomagały w tym procesie, dla których pewne aspekty też się okazały nowe, tak? Że nawet można powiedzieć to zaskoczenie, że FDA tak bardzo się zaangażowało w ten test. Mogę powiedzieć ogólnie, że FDA nam nie pozwoliło na wprowadzenie na rynek słabego testu, tak? Tak można ogólnie to ująć. FDA powiedziało, że jest to zbyt ważny produkt, żebyśmy po prostu zrobili cokolwiek z tym testem.
Czyli panie prezesie FDA, czyli tam powiedzmy amerykańska agencja do spraw żywności i leków, ona jest zainteresowana tym testem.
Bardzo prosili,
Wy odbyliście już 3 spotkania. Proszę mi powiedzieć, czy będą jeszcze jakieś spotkania właśnie z FDA i kiedy, jak sądzicie, kiedy możecie ruszyć z takim badaniem klinicznym w Stanach i czy ono będzie dużo większe niż to europejskie? No budżetowo, kosztowo na pewno tak, tak? Ale czy będzie obejmowało większą, szerszą grupę pacjentów?
tak, na pewno będzie obejmowało szerszą grupę pacjentów niż badanie europejskie. Być może nieco inny podział będzie też grup badanych. W tej chwili właśnie te szczegóły ustalamy z FDA i w zasadzie to będzie jedyny temat ostatniego spotkania, tak, bo
A kiedy będzie to spotkanie?
ono powinno się odbyć w czerwcu, tak, bo w tej chwili złożymy prośbę do FDA jakby też z materiałami, które są potrzebne na to spotkanie, złożymy na początku kwietnia. Czas oczekiwania to jest 70 dni. I można powiedzieć, że w ogóle to jest bardzo, bardzo fajna sprawa, że można z FDA rozmawiać o szczegółach. Natomiast no, takim minusem jest to, że się czeka na te spotkanie, tak? 70 dni po prostu musimy wyczekać, bo takie są terminy i one raczej nie zostaną skrócone.
Natomiast zakładamy, że ten czwarty presub będzie ostatnim presubem i ustalimy z FDA ostateczną liczebność w grupie badanych. I to będzie jedynym celem tego spotkania.
Mhm. A to badanie, wspomniał pan, że to badanie kliniczne w Polsce to jest tam szacunkowy koszt około 10 milionów złotych. W Stanach to będzie 2, 3, czterokrotnie więcej. I czy też macie, panie prezesie, zapewnione finansowanie na to badanie w Ameryce?
Tak, jeśli chodzi o wyjściowe kalkulacje i to, co prezentowaliśmy inwestorom i to, co zakładaliśmy w naszych budżetach, to było około 30 milionów złotych na badanie w Stanach Zjednoczonych. Oczywiście ono było tak kalkulowane przy założeniu grupy badanej 2800 pacjentów. To były nasze pierwsze kalkulacje. To są kalkulacje, które one są częściowo na stole, natomiast nie zostały jeszcze zaakceptowane przez FDA. I oczywiście gdyby ta grupa badanych się zwiększała, no to może nie liniowo, ale to badanie będzie droższe. Więc to musimy uwzględnić, że ten budżet, który poznamy de facto po przetargu na firmę CRO w Stanach Zjednoczonych, da nam odpowiedź. Natomiast żeby taki przetarg formalnie wiążąco ogłosić, no musimy mieć też odpowiedź z FDA, czyli po czerwcu będziemy znali odpowiedź, jak spłyną nam oferty od firm CRO w Stanach Zjednoczonych.
Mhm. Ale to badanie w Stanach, panie prezesie, to jest końcówka, start tego badania, to jest końcówka tego roku, czy raczej perspektywa 2026 roku? Start badania klinicznego.
Myślę, że to będzie przełom, tak? Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, moglibyśmy mieć otwartą drogę na przełomie roku.
Mhm. Nie mamy czasu, żeby porozmawiać o waszych kolejnych projektach, no bo ten Panuri jest najważniejszy, a wiemy, że pracujecie też nad, powiedzmy, takim testem projekt Nastro, tak? Na raka piersi. Panie prezesie, to na koniec jeszcze wróćmy do tej komercjalizacji, bo to jest w sumie najbardziej interesujące, czy na to czekają inwestorzy giełdowi. Spółka w tej chwili jest wyceniana na około 130 milionów złotych. Kurs akcji w takim, no jest długoterminowym trendzie horyzontalnym. On się waha w ciągu 2 lat mniej więcej 85, 110, 115. Jakie w ogóle, powiedział pan, że no zakładacie, że ta komercjalizacja projektu Panuri powinna się zdarzyć w ciągu 12 miesięcy. Jakie kwoty wchodzą w grę i czy to jest, powiedzmy, nie wiem, zakładacie, pan jest akcjonariuszem, zakładacie wejście do spółki takiego partnera, czy po prostu sprzedanie mu tego projektu, powiedzmy, patentów, certyfikatu? Jak to może wyglądać?
Ogólnie rzecz ujmując tę kwestię, można powiedzieć, że jesteśmy otwarci na różne scenariusze, tak? No pamiętajmy, że spółka nie jest spółką jednego projektu. Tutaj pan redaktor sam wspomniał o projekcie Nastro, ale mamy jeszcze kilkanaście innych projektów, więc można powiedzieć, że spółka w tym zespole, z tym know-how, z tą wiedzą o rosnącą wiedzą, bo jednak test Panuri bardzo dużo firmę nauczył, tak? Wielu aspektów. Na pewno te kolejne projekty będą bazowały na zdobytej wiedzy przy Panuri. Możemy powiedzieć, że wiele aspektów, które no, musieliśmy przećwiczyć w Panuri, one już są rozwiązane, tak? Czyli kolejne projekty, przy założeniu, że mamy środki, mamy pieniądze na rozwój projektów, one powinny przebiegać już sprawniej, tak? I bardziej efektywnie. Więc na pewno jesteśmy otwarci na szeroką współpracę, ale jakby przy cenie tej sprzedaży, przy negocjacjach, no, będziemy uwzględniali no, ten potencjał, tak, za którym stoi, znaczy stoi tutaj dla spółki. Także to jest na pewno jakaś opcja, natomiast taką najprostszą opcją to jest sprzedaż samego rozwiązania Panuri. Tak. Mówimy na pewno na dzień dzisiejszy o kamieniach milowych, bo wiadomo, też musimy o tym pamiętać, że jeśli ten projekt będziemy sprzedawali przed wprowadzeniem na rynek, no to na pewno wchodzi w grę etapowanie płatności. I taka sprzedaż praw do tego projektu na pewno jest najprostszym rozwiązaniem. Możemy też mówić o jakichś prawach, jeśli chodzi o licencję, tak, licencję czy globalną, czy regionalną. Jesteśmy tutaj otwarci na różne schematy.
Na jakie, panie prezesie, na jakie kwoty liczycie?
Natomiast jeśli chodzi o
Nawet tak w stosunku do obecnej kapitalizacji, tak jak wspomniałem, 130 milionów złotych, czyli to jest czyli wartość rynkowa spółki to jest takie minimum, dwu-, trzykrotność. Na takie wpływy możecie liczyć właśnie z komercjalizacji Panuri?
no, można powiedzieć tak, patrząc na transakcje, które odbywają się na rynku tego typu testów, no na pewno to, co pan redaktor powiedział, to jest krotność tej kwoty. Natomiast dzisiaj to jest za wcześnie mówić o jakichś konkretach, tak, bo to na pewno negocjacje pokażą, ile będziemy mogli uzyskać z tej transakcji. Natomiast to są takie rzędy wielkości, tak. Te transakcje się odbywają na poziomie dziesiątek, setek milionów dolarów. Takie są możliwości. No najważniejsze, żeby ten test działał, bo oczywiście no, takiego testu nie ma w tej chwili konkurencji, która oferuje gotowe rozwiązanie zaaprobowane przez urzędy w Stanach czy w Europie.
Ile może kosztować ten test, panie prezesie, tutaj na poziomie europejskim, nie wiem, w Stanach Zjednoczonych, tak? Bo to będą, to chyba nie będą drogie urządzenia, tak? Czy...
Urządzenia są podstawowe i to są urządzenia od wielu lat znane i wykorzystywane w laboratoriach diagnostycznych. Trzeba zaznaczyć, że sama produkcja testów, wytworzenie tych tak zwanych chemikaliów, tych odczynników, ono jest stosunkowo tanie. Ono pozwala w takim razie na uzyskanie wysokiej marży przy sprzedaży pojedynczych testów. Natomiast oczywiście jeśli chodzi o samą cenę dla pacjenta, dla systemu, no to będzie decyzja naszego partnera branżowego, jaki poziom cen ustali i oczywiście też negocjacji, tak, czy z płatnikami w Stanach Zjednoczonych, czy w Europie. Natomiast to jest kwestia wysokości marży. Ten test może przyjmować różną cenę w zależności po prostu od warunków, jakie zaistnieją.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Czekamy w związku z tym na kolejne etapy, powiedzmy, w procesie komercjalizacji, na rozpoczęcie tych badań klinicznych tu w Europie. Moim i Państwa gościem był pan Grzegorz Stefański, prezes i współzałożyciel firmy Urteste. Dziękuję bardzo, do widzenia.
Dziękuję bardzo za zaproszenie. Do widzenia.